W tym filmie dowiecie się, że ŚĆUŚ spotka się czy nie spotka się na randce. Chyba tak, bo przyszedł do sklepu jubilerskiego dziadzio Władzio.
To! Kupujcie pierścionki.
Czemu?
Bo, y, bo one są tanie.
Aha.
Y, dzień dobry.
Dzień dobry. Co bych pan chciał?
E, ja poproszę coś na lantę. Lantę, lantkę? Lantkę? Jak to się mówi?
Randkę? A, a ile ty masz lat, młodzieńcu?
E, mama mnie nie nauczyła liczyć do tej liczby.
No to powiedz, ile masz lat?
A, ile lat? No, ty wyglądasz na pięćdziesiątkę.
Obrażasz mnie, ja mam tylko lat dwadzieścia dziewięć.
Wyglądasz jakbyś miał 150, wiesz? Dobrze, nieważne, nie robimy tutaj, żeby na siebie krzyczeć. Ja mam lat 25, jestem od ciebie starszy.
Okej, co byś chciał ode mnie kupić, mój drogi?
No coś na lampkę mówię ci, a ty się nie umiesz.
Czyli pewnie pierścionek, ale chciałbyś się zaręczyć z kimś, czy nie?
Tak.
Okej, no to zapraszam do gabloty po prawej stronie.
Okej, idziemy.
Dobrze, który byś chciał pierścionek? Może pudełko na początku sobie wybierz, mamy tylko jedno.
Wszystko jest takie ładne, no to wybiorę tylko jedno pudełko. Ała! E, No to poślizgnąłem się. Trzeba uważać na tą waszą posadzkę. Trzeba ją czasami, czasami e, wysuszyć, bo jest mokra od butów.
Dobra, którą, które chcesz pierścionki, gadaj zdrów.
E, No dobrze, to poproszę tego takiego, tego pomarańczowego, tego takiego ognistego. E, później poproszę tamte dwa, to będzie nasz lubik. Później tego węża na 20.
Ale poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
rocznicę. E, tego, tego niby, tego tutaj złotego e, na jej urodzinki pierwsze ze mną. E, tamtego na randkę, tamtego drugiego, a to na drugą randkę.
Ej, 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 ale ty przecież chyba nie myślisz, że ona się zgodzi za pierwszym razem iść z tobą na ślub.
Wiesz, jestem taki ładny, że chyba każdy chciałby ze mną zrobić ślubik, wiesz.
Dobra, dobra, płacisz 800 euro.
Nie. I je! Gbiniu, ty gbiniu, człowieku, wiesz, że to za tyle to sobie możesz kupić apartamentowiec.
Albo dajesz, albo nie.
Dobra. Mm. I co, co ile mówiłaś?
800 euro.
To jeszcze raz, ile płacę?
800? Y, nie euro, przepraszam. Ja byłem ostatnio.
Zagraniczny typ.
No dokładnie, ja byłem ostatnio w Niemczech. Tu są ściusiolce, prawda? Czy...
No to, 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 się w ogóle nie znam.
No to poproszę 800 ściusiolców.
Osiem tysiąców. Y.
Ale Ej, nie dałeś 800, tylko dałeś 600, jeszcze dwie stówy.
E, no dobra, to padł na tą przecudną sztuczkę. Ablaka dabala. E. <laughs> Czekaj, bo bo pieniądze mi się wywaliły. Czekaj!
Abracadabra!
Abrakadabaraba! No nie, i znowu nie trafiłem.
No dobra, ważne, że daj. Teraz zabieraj te pierścionki. Oto twoje pierścionki.
Ale one się tu nie zmieszczą, dziadzi walony.
Bo jesteś debilem. Tu się mieści jeden pierścionek, a drugi, wszystkie inne bierzesz do nerki.
Sam masz nerki dwie. Ale ty mnie wyzywasz, jesteś niedobry.
Ale ty masz nerkę na brzuchu, debilu.
A ja uczyłem się na biologii albo na przyrodzie, y, raczej chyba na geografii, że mam, że mam nerkę w brzuchu.
To na, br- a ty masz na brzuchu to coś, co, w którym miałeś, trzymałeś portfel.
To jest portfel.
To jest nerka. Dobrze, to portfel. Teraz chowaj i wybieraj pierścionek dla narzeczonej.
Jak ty jesteś taki mądry i niedobry, to sam mnie naucz, jak y, być, mieć fajną blandę w ogóle.
No ale to będzie ci kos- kos- kosztować 100 solców.
Sto tysiąców, mówię mam te twoje tysiące, zamknij pszko.
Dobra, płacisz czy nie?
O dobra, płacz.
No to dawaj, 100 solców i pa...
Zaraz ci dam. Za chwilkę, muszę posłuchać.
No do...
Położyłem ci już na stole, a ty nic nie wiesz, nie? Jestem czarodziej mani, czarodziej Kajtek.
No dobra, dziękuję. No to teraz chodź, trochę ci doradzę.
Okej, to do ladu.
Po pierwsze, wybierz pierścionek dla narzeczonej. Ja uważam, że najlepszy jest ten najgrubszy z najlepszymi rubinami, bo wtedy ona będzie wiedzieć, że, na, y, że zależy ci na jej, na niej. Więc który wybieraj.
Ale ja nie chcę na niej leżeć.
Zależeć, a nie leżeć, debilu.
Eee, nie ilu, dobra. To będzie na nią tak mówił, tak? To jest takie...
Nie, ja cię nauczę. Na początku wybieraj pierścionek. No dobra.
No ten, który mówiłeś może, no i lepiej będzie.
No to ty wybieraj.
No to biorę, no ten, który mówiłeś, geniuniu!
Który? Czyli ten, tak?
Tak.
Okej. A resztę pierścionków schowaj.
Dobrze, resztę schowam. Dobra, no to już się spakowałem. Ale jeszcze jedno pytanko mam. Ile ty masz żon, że się tak bardzo znasz? Czy ty jesteś tylko wrednym oszustem i nie masz ani jednej? I zmyślasz?
Ja w każdym kraju mam po jednej, wiesz, kolego. A teraz chodź do kawiarni, pokażę ci, jak to ma wy...
Mm. To ja będę podluzować moją żoną i będę codziennie miał inną.
Nie, to ja jestem taki bajerant, ty nie będziesz takim bajerantem. A teraz idziemy, pokażę ci, jak musisz się zachować w kawiarni.
Okej, to pa.